Służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Czasem tak jest, że przeróżne praktyki religijne, modlitwy, posty, wspieranie potrzebujących wykonujemy ze śmiertelnie poważną miną, bo przecież w takich sytuacjach, w takich momentach nie wypada się śmiać. Pan Jezus kiedyś powiedział, kiedy pościsz, namaść sobie głowę, umyj twarz. To miała być oznaka radości, oznaka świętowania. Warto postawić sobie pytanie, czy kiedy się modlimy, uśmiechamy się do Pana Boga. Amen.